Hej kochani, witam Was na kanale, na nowym odcinku. Dzisiaj premiera, a raczej wznowienie zdrapki Ekstremalne 7. Ta zdrapeczka już w sprzedaży lottowej była, co prawda dawno, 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 ale była i jakoś bardziej mi się podobało. To była chyba taka zielona wersja, nie jestem do końca pewna, ale jakaś taka ładniejsza. Tu Wam powiem, papier taki jest, jakby naprawdę coraz bliżej są właśnie takiego papieru jak ten do dupska, także jeszcze trochę będzie można tymi pustakami się podcierać ewentualnie. Do tego chyba dążą, żebyśmy coś po prostu z tych zdrapek mieli, jak będą puste. Ja dzisiaj zaszalałam, tylko dwie sztuki, a 4 dychy wkładu. Myślę, że to wystarczająco. Trzymam oczywiście kciuki za wasze premierki, wznowienia. No i co? Dwa numerki wzięłam, 1 i 2. Po prostu poprosiłam panią, żeby mi dała te dwa z góry. Jeżeli coś będzie fajnie, nie, no to trudno, płakać nie będziemy, a raczej nie będę. No i co? Szukamy siódemeczki, szukamy pliku, plik nam mnoży razy 2 bądź dolar i ten dolar wtedy nam wygraną mnoży razy 5. Tabela 9-stopniowa od 20 zł do miliona. Także zobaczymy. 4 dychy, tak jak mówiłam, wkładu. Miło mi będzie, jak dacie łapkę, subskrypcję. A ja drapię. No i szukam siódemki, pliku bądź dolara. Najlepiej dolar, no ale wiecie, siódemka też i plik może być. <laughs> Okej, lecim. A tu są liczby, nie znaczki. Kurde, co oni tu wymyślili? Zobaczcie. Nie ma symboli, tylko liczby. Co za badziew. I w ogóle ledwo co widać. Tu jest 21. Co oni tu porobili? Nie pamiętam, czy wtedy taka sama była sytuacja z tamtą zdrapką. 11 i w ogóle jakie małe to badziewie. 8, 9, nie no dramat. 2, 30, no nie podoba mi się, to już wam mówię, ale mam siódemkę w jedynce. No to nie będzie zera, no to już mi się trochę bardziej podoba. <laughs> Chociaż chciałam dolara albo plik, ale już nie będę narzekać. 29, co najmniej połowę już mam. 31, 5, 4, 26, 16, widać, widać, 15, 14, bo później ktoś ślepy mi pisze, że nie widzi. 22, 25, 33, 10, 19, 12, 18, 24 i 32. No, te liczby to są jakieś nietrafne moim zdaniem. I ta siódemka w ogóle się nie oznacza. Powinien ją jakoś wytłuścić, żeby nie ominąć, ale dobra. I co my tu mamy pod siódemką? 20 złotych. No ale jest. Lepsze to, jakby miało być 0. Jakie kontrolne na tą M? Ok, czyli M to jest 20 złotych. Szkoda, że nie 100, ale połowa już jest. Jakby jeszcze ta druga dała tego dolara najlepiej i tam stówka i to 500, to już w ogóle zarąbiaszczo. Bo z tego, co w ogóle widzę, jak wpadnie dolar, no nie, to może być 20, to będzie 100, potem może być 100, żeby było 500. Dobra, pomarzyć se można. A bierzemy się za drapanie. No i ta dwójeczka. Fajnie było, jakby i dwójeczka była szczęśliwa. No czasem pod rząd są wygrane. Zobaczymy. No nie wiem, bardziej by mi się tu widziały symbole jednak, no ale jest jak jest. 18, 30, 6, 11, 19, 32. I po co te liczby są w tych kółeczkach? Nie wiem. 16, 14, 8. Kto to wymyślił? 24, 33, 13, pewnie jakiś paś prezesa. 2, 10, 28, 25, 4, 29, 23, 12, 5, 3, 26 i 9. No dupa blada. Dwójeczka pusta, no ale nie będę aż tak narzekać, skoro coś jednak z tego mam. Gdzie te kontrolne dla potwierdzenia? JP. No dobra, dwójeczka pusta, ale szczęście w nieszczęściu, poza syfem, oczywiście, sorry, sorry, sorry. Jedyneczka. Ja lubię te jedyneczki, wiadomo, nie zawsze dadzą, ale lubię. Dała zwrocik 20 zł, także wydałam 40 zł, 20 odzyskałam. Może znowu kupię tą zdrapkę, tylko w innym miejscu, żeby przetestować, a może i nie, pożyjemy, zobaczymy. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie co trzeba. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam szczęścia wszystkim drapiącym. Do usłyszenia. Dzięki, cześć.